Cześć, witam Was po raz kolejny na moim facebooku kulinarnym e, Doprawione Pasją. E, chciałbym Was zabrać dzisiaj e, w podróż do słonecznej Italii, e, kulinarną podróż do Italii. E, pozwolę sobie przygotować dla Was makaron pennoni z kurczakiem, e, szpinakiem, e, sosem śmietanowym z bazylią e, i prażonym słonecznikiem. Wykończone to będzie koktajlowymi e, pomidorkami. No więc do naszego dania będziemy potrzebowali kilka składników, między innymi makaron pennoni, który jest e, takim większym makaronem penne. Śmiało, jeżeli nie dostaniecie w, sklepu takie, w sklepie takiego makaronu, e, możecie go zastąpić penne, bądź e, dowolnym tak naprawdę makaronem. E, pokrojona w kostkę cebula dymka, pokrojony w paski kurczak, jak już wspominałem, słonecznik, pomidorki koktajlowe, czosnek, szpinak. Tutaj mam, e, dopiero go pokroję, e, szpinak, no i bazylia potrzebna do zrobienia pesto. A więc e, zabieramy się do gotowania. Na początek e, mam tutaj gorącą, e, wrzącą wodę osoloną do zrobienia, e, do ugotowania makaronu. Tutaj mam jakieś trzysta gram e, makaronu i gotuję go al dente, to znaczy on będzie taki no, nierozgotowany. E, moja rada to gotować o minutę krócej makaron niż podaje producent na opakowaniu. A więc wrzucam makaron, mieszam. Kiedy mój makaron jest już w wodzie, ja pozwolę sobie e, pokroić szpinak. To są takie długie, długie liście. E, tutaj są takie długie, twarde części. Nie radzę ich gotować, są, są e, nie tyle, że niesmaczne, że są strasznie twarde. E, no i go e, cienko kroję. Nie za drobno, e, żebyśmy mogli poczuć teksturę, fakturę tego, tego, tego szpinaku. Tutaj grzeje mi się już garnek do zrobienia sosu. Potrzebuję troszeczkę oliwy z oliwek. Naprawdę niedużo. Będziemy robili pesto, gdzie e, będzie oliwa z oliwek. Dodaję naszą szalotkę. Mieszam. E, chciałbym ją tylko zeszklić. Nie, nie potrzebuję tak naprawdę przypalić. Kiedy już jest zeszklona, dodaję a, trzy ząbki posiekanego czosnku.
Kiedy nasz czosnek z cebulą e, są już zestrzelone, dodaję raz, dwie takie, dwie i pół e, duże szczypty słoneczniku i pozwalam mu się usmażyć. Chodzi o to, żeby, żeby e, ten, ten, ten słonecznik nabrał takiego e, smaku, e, prażonego smaku. W międzyczasie mieszam makaron. E, teraz dodam śmietanę. Jest to śmietana osiemnastoprocentowa, danie będzie niezbyt dietetyczne. A mam tutaj jakieś dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Pozwalam się tej śmietanie troszeczkę pogotować. E, w międzyczasie zrobię sobie e, takie... To nie jest dokładnie pesto, będzie to zmielona bazylia z, z oliwą z oliwek, gdyż nasze składniki, które są w pesto tak naprawdę, czyli czosnek, e, będzie tutaj ser, e, oliwa z oliwek, e, znajdą się w naszym sosie. E, zamiast orzeszków piniowych e, używam słonecznika, który jest bardziej dostępny, no i tańszy e, w, w polskich sklepach. E, myślę, że e, śmiało można zastąpić słonecznik, e, słonecznikiem, przepraszam, orzeszki pini. Ładnie nam się gotuje. Teraz do tego wszystkiego dodam naszego kurczaka. Nie podsmażam go, e, go ugotuję w śmietanie. Tak, dalej mieszam. A bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie, kremowo to już wygląda. Ale my jeszcze nie skończyliśmy. E, ciągle pamiętając o, o, o mieszaniu naszego makaronu. Teraz tak, dolewam oliwy z oliwek a, do naszej bazylii. Troszeczkę pieprzu, troszeczkę soli. Zmieliłem sobie już naszą, e, naszą bazylię. Dodaję teraz szpinaku. Jest go dosyć sporo. No, myślę, że pokroiłem go troszeczkę za dużo. Pamiętajcie, że przed gotowaniem e, szpinaku zawsze, zawsze, zawsze wydaje się, że szpinaku jest e, więcej niż jest go naprawdę. Po ugotowaniu on naprawdę straci swoją e, objętość. Odcedziłem nasz makaron. E, ciągle mieszam nasz e, sos, sos śmietanowy. E, teraz tak. Dodamy świeżego, świeżo mielonego pieprzu. Naprawdę sporo, gdyż e, Wszystkie ostre, ostre przyprawy łagodnieją w kontakcie z, z nabiałem tak naprawdę. Zwykłej, zwykłej soli, nie za dużo. Odstawiłem nasz, nasz sos na bok, dodaję, dodaję kilka łyżek, bo dodam wszystko. Tak naprawdę dam cały, cały pęczek zmielonego, zmielonej bazylii. A przywrócę to na gaz, ładnie, ładnie mieszam. To się nam powinno połączyć w taki ładno, ładnie kremowy, kremowy sos. A tutaj mam parmezan i zetrę świeżego parmezanu do środka. No nie ma chyba lepszego sera z Włoch niż, niż parmezan. A nie żałuję go, bo to naprawdę jest, to naprawdę jest dobry smak. Tak. Ściągam z ognia. Myślę, że trzeba jeszcze popieprzyć. I troszeczkę posolić, naprawdę niedużo. Trochę nachlapałem. Do tego wszystkiego dorzucam nasz makaron. I wszystko razem mieszam. Na końcu nasze pomidorki. No i danie jest praktycznie gotowe do jedzenia. A oto nasze danie na talerzu. E, pozwolę sobie przystroić to kilkoma, kilkoma takimi płatkami. Zrobiłem je e, obieraczką do warzyw, kilkoma płatkami e, parmezanu i delikatnym, delikatnym e, listkiem bazylii. Do tego, do tego kilkoma kroplami e, redukcji z octu balsamicznego. A oto nasze końcowe danie. Pennoni z kurczakiem, szpinakiem, z sosem śmietanowym z bazylią. E, Mam nadzieję, że się podoba, że spróbujecie w domu, e, że wycieczka do, do, do gorącej Italii będzie Wam smakowała. Smacznego!